Odczuwa do siebie ten brak, który czuje stworzony. On zaczyna odczuwać stworzonego, jak stworzony chce. I to, co się tutaj te trzy parcówy powstały, i nie było jeszcze niczego. Stwórca zeszedł i połączył się z stworzonym, i robi teraz dla stworzonego. I to jest ten światem kubim. I to co jest ważne tutaj Jest dużo pytań Jaka jest różnica pomiędzy palsą i maksymetryką Palsa to jest różnica pomiędzy e, światem acylot i światami e, Bia, że można e, przejść e, z góry w dół żeby w sercach dusz, żeby tam utrzymywać światło. psom to jest tu są dusze, które będą i one przejdą z, poprzez pasce ze światów Beja do Acylut. Maksom jest tutaj pomiędzy tym światem gdzie, w którym teraz jesteśmy a światami duchowymi, więc są y, inne y, warunki, żeby przejść y, na psom, żeby dojść do dusz, żeby odczuć swoją duszę i y, y, poprzez y, y, z tych dusz y, przejść do acylot do, do y, Stwórcy. Dlaczego bina tylko jest w Powcowstach, bo nie poprzednio, bo tam ona się ukryta, bo tam jest cztery pchinot w świetle prostym, bo tylko tam jest wszystko tylko światło, Pięte, a później jest pchinat Ale, że to jest Hochma. Pchinat Bet, że chce też emanować z powrotem. To dopiero jest bina. I dlatego? dopiero SAG to jest Galgalta w Porcufach. to jest a to jest SAG? Podzielenie na Galgaltę w Enajem i e, e, Ahab to jest e, pomiędzy Nisanga, e, Ahab e, Dlatego, bo Bina, w Bina, który wchodzi w dół, ma te e, naczynia emanacji, napisałem. I dlatego e, one nie mają zachwytu zdolnego. E, to jest jak mama. Bina to jest mama. Żona nic nie chce, ma, ma co potrzebuje, e, tylko jej braki e, pochodzą od e, dolnego i to jest jak ona się łączy z tym dolnym to są jej dwa e, po tym co BET mitachat e, poniżej parsji jest ciemność jak możemy tam zobaczyć e, światło to jest ładne pytanie e, tam e, przechodzi światło to lada to jest ładne pytanie kto jest ten wami? a wami ja nie wiem w, amianie, w lacie Aha. Gdzie on tam jest? Nie widać go. Nie widać tego parcofa. Co ja chcę powiedzieć? To jest wielkie oświetlenie, to jest duże oświetlenie. Dalej. Jest poczytane. Mamy jeszcze trochę czasu. Litera AIN 80. Ale tutaj mamy E, przepraszam 70. Więc odkrycie w alia i w Tworzy głównego nie ma e, ekranu, który jest tylko połączony z moty e, wyższego e, ciała jedynie, ale w e, oczyszczeniu tego ekranu e, w Nikudim ten ekran e, e, jest z dwóch Resimot. I w tym zatrzymamy. I przejdziemy do następnego stopnia i pośpiewamy.